Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie miesięczne na miesiąc lipiec oczywiście 2022 dla osób spod znaku Bliźniąt. Oczywiście czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi. Czytanie jest długoterminowe, może pasować w danym, dowolnym momencie lipca. Może wtedy, kiedy będziecie patrzeć na to, czy słuchać tam, no, to będzie się okazywać, że to już było, jest lub dopiero będzie. Oczywiście serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Proszę też podejść do tego na luzie. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co macie w myślach, w głowie, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego się nie spodziewacie? I tu wynik. Szóstka kielichów. Może ktoś do Was przyjść z jakąś ofertą, czy to w pracy, czy w związku. Może być, że ktoś powraca. Jest to karta karmy, czyli ktoś powraca z przeszłości, z dzieciństwa, ktoś, kogo może dawno znaliście. Może być też, że ktoś, kogo nie znaliście, a z poprzedniego wcielenia, to może być osoba jakaś życzliwa. Tutaj są też jakieś spotkania rodzinne, też roczki, tu są dzieci również. Dzieci, dzieciństwo, tak. I teraz tutaj będziemy dokładać. Na środku widać, że wy tutaj jesteście albo trochę przewrażliwieni, coś tutaj blokujecie się na jakieś uczucia, blokujecie się na jakieś nowe początki. Mimo że tutaj ktoś przychodzi do was w przeszłości, to możliwe, że wy tutaj nie chcecie przyjąć tego kielicha. Z jakiego powodu nie wiem. Chyba że ponownie osoba chce do was wrócić, a wy jej nie chcecie ponownie przyjąć i nie chcecie dać jej tej szansy kolejnej. No, bo tutaj właśnie jest jakaś po prostu, tak, jakaś trudna sytuacja, tak. Czyli to może być tak, no to jest nieprawdopodobne, no.
To jest osoba, która po prostu już się pomiędzy wami już zakończyło, zawaliło się. Osoba może chcieć wrócić do was i przyjść ponownie z tym kielichem, ale wy go nie przyjmiecie. Podstawą tego jest to, że to był toksyczny związek. Zakończył się. To był toksyczny bardzo związek, albo z koziorożcem, albo z jakąkolwiek inną, tu jest wodnik, jeszcze byk, z jakąkolwiek inną osobą, gdzie nie było tutaj porozumienia i żeście zakończyli to. To osoba tu też jest trójkąt ziemski, byk, panna, koziorożec. Może być, że no, koziorożec. Co pomaga lub przeszkadza? Przeszkadza wam tutaj z jednej strony to, że wy pamiętacie o tych trudach, o tych mieczach, które były wbijane wam. Pomaga wam to, że wy tutaj podchodzicie teraz lekko i nie będziecie przyjmować tego. Wy tu macie inny kierunek w życiu, czyli nowy cel, nowy. Coś zakończyliście i nie chcecie już do tego wracać. Co odchodzi? No odchodzi jakieś małżeństwo, które się zakończyło. No, to jest pokazane. Długoletnie małżeństwo, nawet dwa. No, nawet dwa, można by powiedzieć, bo tu są aż dwa papieże. I to jest byk. Tu jest też jakaś osoba podwójnej moralności. Co przychodzi? No przychodzi do was jakieś czekanie na coś, ale również i stabilizacja. Przychodzi też osoba z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby. Jakieś uczucie może przychodzi też, na które długo czekaliście. Albo osoba, na którą długo czekaliście, osoba poważna do związku. Skorpion, rak, ryby, tak jak powiedziałam, która jest empatyczna, uczuciowa, wrażliwa. No tak, tak może być. Co wy macie w głowie? O, no ja cię. No to jest nieprawdopodobne. Dwie siódemki kielichów w odwrocie. To dwa papieże. Czyli wy siedzicie naprawdę mocno w realu. Czyli nie dacie sobie już wcisnąć tej ciemnoty do głowy. Wy tu myślicie realistycznie. Nie fruwacie gdzieś tam w obłokach, gdzieś tam w marzeniach, gdzieś tam w iluzji jakiejś, bo wy już wyszliście z tego, wy już byliście w tym. Wy już byliście tak mocno, że aż podwójnie tu jest pokazane.
Byliście tak po prostu zmanipulowani przez kogoś, że po prostu już nie dacie sobie sobą pomiatać i sobą manipulować, bo tutaj jest pokazane wyjście i to dwie siódemki kielichów. Wychodzicie z iluzji, wychodzicie z jakichś nierealnych marzeń, z jakichś okłamywania siebie samego, czyli ktoś sobie wyobrażał, że jest inaczej, a było całkiem, całkiem inaczej i wy już się nie dacie w to wciągnąć, dlatego tu są te dwie siódemki. Jaka jest energia przy was? No energia stabilności. Stabilności finansowej, poczucia bezpieczeństwa, poczucia takiego zabezpieczenia, stałości, cierpliwości. Może, że tu jakaś osoba też w tym pomaga. Tu jest jeszcze jakaś praca też. Tu jest, tak powiedziałam, byk, panna, koziorożec, ale również tu jest zakończenie. No nie ma poczucia spełnienia może. Stabilność może być finansowa, ale nie ma poczucia spełnienia. Może tutaj ta osoba coś wam chce zaburzyć, jakąś tą energię. Powracając. Z zewnątrz, no z zewnątrz właśnie przychodzą jakieś kłótnie, jakieś konflikty, jakieś zatarcia, takie po prostu i to powraca, no, powraca znowu, znowu powraca jakiś konflikt, no. Czego się nie spodziewacie? Nie spodziewacie się jakiegoś szczęścia w jakiejś parze. Może ta osoba przyjdzie i tu będziecie się czuć w tej parze jakieś takie... Tu potrzebujecie podjąć jakąś decyzję. Macie nadzieję też na to, że coś się tu uda. No, tu jest też wodnik. Ale tu jest szczęście, tu jest prowadzenie odgórne, tu jest spełnienie marzeń. Nadzieja też, ufność na coś, co będzie dobre. I na koniec? No na koniec jest wasza energia, bliźnięta, waga, wodnik. Wy podchodzicie realnie. Może odcinacie jakiegoś lovelasa, który tu właśnie przychodzi ponownie i wam to tyłek zawraca. Bo tu jest osoba niepoważna, która nie traktuje was poważnie, która tak wpada i wypada tylko po to, żeby zaspokoić swoje potrzeby. To jest taka towarzyska osoba, rozrywkowa. Może być pyskata i może być trochę narzucająca, bo ten rycerz jest w odwrocie, ale może być, że to wy tu odcinacie tą osobę. Podejmujecie decyzję, że odcinacie taką energię. Dajecie sobie z nią radę, podchodzicie do tego bardzo logicznie, tak bez emocji. No, także Także tu widzę tak. Jeśli by chodziło o pracę również, tu nie przyjmujecie czegoś, nie przyjmujecie jakiegoś, bo gdzieś było trudno, gdzieś byliście bardzo uwięzieni w pracy, gdzieś po prostu nie dawaliście rady i dlatego tu czekacie na coś, co wam da szczęście. Nie wchodzicie w te już te energie gdzieś, gdzie ktoś was będzie mamił i wam opowiadał czegoś, co nie jest naprawdę. No. Nie wchodzicie w jakieś konkurencje, konflikty, bo tu przychodzą <clears throat> ponownie jakieś, no to musicie tu uważać na to, ale już nie chcecie tego, co było. No i znowu ten rycerz. I znowu ten rycerz. To jest on, tylko że on jest tutaj w pozycji prostej. No to uważać na tą osobę. Zawsze uważam, że to jest osoba, no do romansów tak, nadaje się, ale na poważny związek nie. Trygon ten ognisty, baran, lew, strzelec. Jeżeli by chodziło o energię ogólną, no to działać. Działać, rozpoczynać, wyjeżdżać, inicjować, podejmować decyzje. No. Tu jest szybkość, energia, power taki. No także tu działać, ale też nie wchodzić w te jakieś, jeżeli, chyba że ktoś chce, jest sam i na przykład lubi jakieś rozrywkę i potraktuje tą osobę rzeczywiście tak, jak ona do tego podchodzi, czyli tak na luzie, no to tak, a jeżeli nie, bo wolicie jakąś osobę na poważnie, no to nie wchodzić w to. Tak więc serdecznie dziękuję bliźniętom za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.